Szczęść Boże, witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam do modlitwy. Maryjo, Matko Miłosierdzia, z radością powierzamy dziś Twojej matczynej trosce nasze życie, nasze serca i całą wspólnotę w sercu Maryi. W Twoim spojrzeniu odnajdujemy pocieszenie, w Twoich dłoniach czujemy bezpieczeństwo. Bądź z nami w tej modlitwie, prowadząc nas do Twojego Syna. Módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, Matko Miłosierdzia, Ty, która znasz nasze troski, lęki i pragnienia, prosimy Cię dziś, stawiaj się za nami u Boga. Obejmij opieką nasze rodziny, naszą wspólnotę i tych, którzy poszukują nadziei w ciemności. Otul ich swoim matczynym płaszczem, prowadź ku światłu Bożej miłości i obdarz pokojem serca, by mogli odnaleźć w Tobie pocieszenie i siłę. Ucz nas miłości cichej i pokornej, którą Ty żyłaś na co dzień. Pomóż nam być świadkami miłosierdzia wobec bliźnich, byśmy w każdym człowieku widzieli oblicze Chrystusa. Niech Twoje serce, pełne łaski, napełni nasze dusze pokojem i ufnością, że Bóg nigdy nas nie opuszcza. Niech w chwilach słabości dodaje nam odwagi, w cierpieniu przynosi ukojenie, a w radości przypomina o wdzięczności wobec Twórcy. Amen. Moi kochani, podziękujmy teraz Matce Bożej. Matko Miłosierdzia, dziękujemy za Twoją obecność w naszym życiu, za opiekę, którą nas otaczasz i za to, że uczysz nas ufać w Bogu w każdej chwili. Dziękujemy za to spotkanie na modlitwie, które jest darem Twojej miłości dla nas. Pozostawiamy w Twoim sercu nasze modlitwy i z radością oddajemy się Twojej matczynej miłości. A teraz proszę, przyjmijcie błogosławieństwo. Maryjo, Matko Kościoła, błogosław każdemu z nas. Wspieraj w chwilach próby i prowadź ku światłu Bożej miłości. Niech Twoje matczyne ramiona chronią nas od zła, a Twoja czułość dodaje sił do wypełnienia codziennych obowiązków. Wypraszaj dla nas łaski potrzebne, abyśmy zawsze kroczyli drogą wiary i nadziei.
Moi drodzy, dziękuję już Wam za wspólnie spędzony czas. Pozdrawiam Was serdecznie z Maryją w sercu.